W tym filmie wyjaśnię Ci, jak inteligentne miasta mogą przyczynić się do urbanizacji przyszłości. Dowiesz się, jakie technologie odgrywają w tym rolę i jak zmieniają życie w miastach. Inteligentne miasta to miasta wykorzystujące nowoczesne technologie, aby poprawić jakość życia ludzi. Dane są zbierane i analizowane, aby uczynić miasto bardziej efektywnym. W inteligentnym mieście różne systemy są ze sobą połączone, aby zoptymalizować zarządzanie i infrastrukturę. Obejmuje to inteligentne systemy kierowania ruchem aż po energooszczędne budynki. Cyfryzacja jest ważnym elementem inteligentnych miast. Umożliwia miastom szybsze reagowanie na zmiany. W zdigitalizowanym mieście różne informacje są przetwarzane i wykorzystywane w czasie rzeczywistym. Dzięki temu wiele problemów, takich jak korki czy marnotrawstwo energii, można szybciej rozwiązać. W inteligentnych miastach duże znaczenie ma inteligentne kierowanie ruchem. Dzięki czujnikom i kamerom ruch drogowy jest monitorowany i kierowany. Ta technologia pomaga unikać korków i poprawia jakość powietrza. Użytkowanie transportu publicznego może być dzięki temu również bardziej efektywne. Zrównoważony rozwój jest kluczowym aspektem inteligentnych miast. W tych miastach zwraca się uwagę na przyjazne dla środowiska źródła energii. Wykorzystuje się instalacje solarne i elektrownie wiatrowe, aby zabezpieczyć dostawy energii. Również gospodarka odpadami i recykling są organizowane efektywniej, aby chronić środowisko. Inteligentne budynki i infrastruktura są powszechne w inteligentnych miastach. Wykorzystują nowoczesne technologie, aby zmniejszyć zużycie energii i zwiększyć komfort mieszkańców. Na przykład ogrzewanie i oświetlenie są sterowane automatycznie. Również windy i systemy bezpieczeństwa są wspierane przez inteligentne technologie. W inteligentnych miastach poprawia się także opieka zdrowotna. Dzięki technologiom cyfrowym lekarze mają szybszy dostęp do danych pacjentów i mogą szybciej stawiać diagnozy. Aplikacje zdrowotne umożliwiają ludziom lepszą kontrolę nad własnym zdrowiem. Telemedycyna sprawia, że pacjenci mogą być leczeni także na odległość. W inteligentnych miastach edukacja również jest wspierana przez technologie cyfrowe. Uczniowie i nauczyciele korzystają z cyfrowych platform edukacyjnych, aby szybko i elastycznie przekazywać materiał. Dzięki temu uczniowie mogą uczyć się także z domu i korzystać z zasobów. To umożliwia lepsze i bardziej indywidualne wspieranie uczących się.
Bezpieczeństwo w inteligentnych miastach jest poprawiane dzięki nowoczesnym technologiom. Kamery i czujniki monitorują miejsca publiczne i ulice. Systemy te pomagają szybciej wykrywać i zapobiegać przestępstwom. Również policja i służby ratunkowe mogą szybciej reagować na sytuacje awaryjne. Chociaż inteligentne miasta oferują wiele korzyści, pojawiają się także wyzwania, zwłaszcza w zakresie ochrony danych. Ilość zbieranych danych musi być bezpiecznie zarządzana, aby chronić prywatność ludzi. Ważne jest, aby istniały jasne zasady i przepisy dotyczące obchodzenia się z tymi danymi. Tylko w ten sposób można zapewnić zaufanie obywateli do technologii.